Cześć, dzień dobry, witaj w kolejnym odcinku podcastu Wyjdź do Świata. Ja mam na imię Asia i dzisiaj zabiorę Cię w podróż po spełnionych marzeniach podróżniczych. To jest podcast mindfulnessowo-podróżniczy, ale też właśnie taki dość marzycielski i pamiętnikowy. I tak sobie pomyślałam, mimo innych planów, bo chciałam Ci powiedzieć o mitach dotyczących medytacji, wrócimy do tego. Ale byłam wczoraj na evencie, evencie dwudniowym, który był o zaklinaniu czasu i o spełnianiu marzeń. I tak sobie pomyślałam, że wrócę do Ciebie w tym podcaście z moimi refleksjami na temat spełnionych podróżniczych marzeń, co jest też związane z tym, że za kilka dni lecę do Indii. I dzisiaj będzie właśnie taki podcast trochę refleksyjny, trochę podróżniczy, trochę marzycielski i trochę o tym, że warto marzyć, że warto mieć marzenia i że warto inspirować. I powiem to, co powiedziała moja mentorka, osoba, pro-, która prowadziła ten piękny event, na którym byłam, żeby spojrzeć na spełnione marzenia drugiego człowieka w taki sposób, nie że moje marzenia się nie spełniają, tylko żeby spojrzeć w taki sposób, że marzenia się spełniają, po prostu. I żeby tak na to spojrzeć. Więc dzisiaj ten podcast o tym, że marzenia się spełniają, że warto marzyć i że marzenia nie mają daty ważności. Zacznę od Indii. Dlaczego? Bo wyjazd do Indii był moim marzeniem, odkąd zaczęłam ćwiczyć jogę, zaczęłam medytować, czyli tak naprawdę od początku studiów. Zaczęłam się właśnie wtedy interesować tą całą kulturą, ajurwedą, jogą i no pewnie jak każdy, który zaczyna ćwiczyć jogę, choć może nie każdy, ale ja tak miałam, bardzo zamarzył mi się wyjazd do Indii. I w ogóle to wtedy nie było możliwe i w ogóle jak to myślałam, że miałam jechać do Indii, no ale gdzieś to cały czas było w gestii moich marzeń. To nie była moja pierwsza podróż do Azji. Skończyłam pracę na Tasos, byłam tam rezydentką. Moja znajoma wysłała mi informację, że Asia, jest promocja linii lotniczych Air China i można do Azji polecieć za tysiąc do tysiąc dwieście złotych w dwie strony, no tylko że przesiadka przez Pekin. Ja tak zaczęłam szukać, wiedziałam, że pracuję na tym Tasos do końca września, zaczęłam szukać. Tak bardziej myślałam o Tajlandii, no bo to tak odpocząć i lajtowo, i tak co tam będę się, no... Więc patrzyłam na tą Tajlandię i nie było żadnych korzystnych terminów w dobrych cenach, które by mi pasowały. I nagle okazało się, że jedyne terminy, które mi pasują i mają właśnie tą świetną promocyjną cenę, czytaj tysiąc sto złotych w dwie strony z bagażem, były właśnie do Indii. Stwierdziłam, że lecę.
Jedyny minus był taki, że przesiadka była przez Pekin. Stwierdziłam, że to fantastyczny w ogóle pomysł, żeby zrobić sobie przesiadkę w Pekinie, zwiedzić Pekin i rzeczywiście w pierwszą stronę to był fantastyczny pomysł. To był październik i było super ciepło i rzeczywiście zwiedziłam ten Pekin. No tak wiecie, no w wielkim skrócie przez, nie wiem, dwanaście godzin jak wyszłam z lotniska, bo właśnie miałam taką przesiadkę na lotnisku w Pekinie. Ale w drugą stronę już nie było mi tak bardzo do śmiechu, bo okazało się, że no już to jest grudzień, jest zero stopni w Pekinie i na lotnisku w ogóle klimatyzacja była tak rozkręcona, że naprawdę kosmos. Więc ta podróż w drugą stronę była naprawdę męcząca. Po siedzeniu dwunastu godzin na lotnisku w Pekinie, jeszcze wtedy wróciłam do Wiednia i musiałam się dostać do Polski, to były święta Bożego Narodzenia. Ale to jest nieistotne, to są te przygody podróżnicze i to jest budżetowe podróżowanie w czasach studenckich, więc jakby rozumiecie, o co chodzi. Natomiast zmierzam do tego, że ta podróż do Indii była moim ogromnym marzeniem, które się zrealizowało. I ja o tej mojej pierwszej podróży do Indii w ogóle zrobię osobny podcast, um, dlatego że do Indii lecę za kilka dni tak naprawdę. Jeśli słuchacie tego odcinka premierowo, czyli w sobotę, to ja do Indii lecę w poniedziałek, czyli naprawdę coming soon. I myślę, że mm, kolejny odcinek będzie właśnie o Indiach i o tej mojej pierwszej samotnej podróży do Indii, bo spędziłam wtedy w tych Indiach dwa miesiące. I to było moje ogromne, ogromne marzenie, żeby tam być, żeby zobaczyć ten kraj, ten kraj kontrastów. I tak, zgadzam się z tym, że mówi się, Indie się kocha albo się nienawidzi i myślę, że się z tym zgadzam. Chociaż mm, wydaje mi się, że jest też coś pośrodku. No ja zdecydowanie się zakochałam. Ten kraj mnie absolutnie zainspirował. Ten kraj mm, dał mi możliwość doświadczania wielu rzeczy, bycia w wielu miejscach i też te podróże były takie bardzo duchowe. Siedziałam trochę w ashramie, robiłam zresztą tam panchakarmę, czyli detoks ajurwedyjski. Mieszkałam w domku na Goa, w ogóle w Rishikesh, czyli stolicy jogi i medytacji. Spędziłam już, nie pamiętam, chyba trzy tygodnie? Chyba trzy pierwsze tygodnie pobytu tam spędziłam i chodziłam, wiecie, od ym, takiej jogi po taką jogę, po masaże ajurwedyjskie, po medytację, a w ogóle to mieszkałam w ashramie Osho i chodziłam na medytację Osho i w ogóle opowiem wam o tym w odcinku, który będzie poświęcony właśnie tej mojej pierwszej samotnej podróży do Indii. Indie są fascynujące i tak jak mówię, przypomniałam sobie o tym wczoraj, nie bez powodu. Po pierwsze przypomniałam sobie o tym dlatego, że właśnie to wydarzenie, na którym byłam, było o spełnianiu marzeń.
A po drugie, jak wracałam do domu, to wiedziałam, że muszę last minute wypełnić wniosek wizowy, no bo oczywiście zostawiłam to jak to ja na ostatnią chwilę i nagle się okazało jeszcze w ogóle zdjęcie do wizy i skan paszportu i wypełnienie jakiejś ankiety, więc to wszystko po prostu na gwałt, jak tylko weszłam do domu o dwudziestej zaczęłam robić. Nagle doszło do mnie, w jakim ja jestem miejscu. Doszło do mnie, że ostatnio byłam zupełnie gdzie indziej myślami, bo był kobiecy weekend, kobieta i mindfulness, był mój kurs nauczycielski mindfulness, chwilę wcześniej był wyjazd do Izraela, prosto z tego weekendu kobieta mindfulness, poszłam na dwudniowy event, właśnie ten o tych marzeniach. I zupełnie jakoś tak te Indie jeszcze nie były w moich myślach, te Indie za parę dni. I nagle doszło do mnie, że ja lecę do Indii. I doszło do mnie, że bycie w Indiach było kiedyś moim ogromnym marzeniem i doszło do mnie drugie marzenie, które realizuje się zaraz, za chwilę, że po tym moim ostatnim pobycie do Indii tak bardzo chciałam tam wrócić. To jest mój pierwszy powrót do Indii od dłuższego czasu i bardzo, bardzo się cieszę, że właśnie spełnia się moje kolejne, kolejne podróżnicze marzenie. Więc od razu się zapowiem, że zapraszam na mój Instagram, Wyjdź do Świata. Tam na bieżąco podróż do Indii będzie relacjonowana i prawdopodobnie będę miała dla Ciebie niespodziankę. Bądź ze mną w podróży do Indii, a ja już dzisiaj zapraszam Cię do kolejnego odcinka podcastu, w którym opowiem o mojej pierwszej samotnej podróży do Indii z plecakiem, takiej bardzo backpackerskiej, takiej bardzo budżetowej i takiej bardzo mindfulness, duchowej, podróżniczej, takiej w moim stylu. Właśnie mniej więcej wtedy zaczęło się takie moje podróżowanie w wersji slow, czyli dzisiaj patrzę na to w duchu mindfulness. A zatem to jest to marzenie, które się zrealizowało, to podróżnicze marzenie, które się spełniło. Tak, to było zawsze moje marzenie, żeby być w Indiach. Jeśli też masz takie marzenie, to, to doskonale Cię rozumiem. Wierzę, że pewnego dnia Ty także wylądujesz w Indiach i poznasz ten fascynujący, absolutnie fascynujący kraj. Kolejnym moim wielkim podróżniczym marzeniem była podróż do Azji. Takiej backpackerskiej Azji z plecakiem, takiej egzotycznej, rajskiej Azji, gdzie jeździli moi znajomi. Pracowałam wtedy w Turcji. Chwilę to było wcześniej niż Indie, ale powiedzmy, że w tym podcaście załamuje się czas i czasoprzestrzeń. Pracowałam w Turcji i tam miałam dużo znajomych, którzy wyjeżdżali właśnie w takie egzotyczne kierunki po tak zwanym sezonie. I wtedy przyszedł pomysł wyjazdu do Indii albo w ogóle do Azji z moim kolegą.
Natomiast to się nie zrealizowało. Ja tak czekałam, czekałam na jego krok, czy jedziemy, czy nie jedziemy i w końcu pewnego dnia się wkurzyłam i stwierdziłam, że kupuję bilety, bo zaraz nie pojadę nigdzie. I rzeczywiście zaczęłam wielki research. Zaczęłam szukać biletów, oczywiście budżetowych, no bo wyjazd miał być budżetowy. Znalazłam. Zupełnie nieplanowanie, zupełnie spontanicznie poleciałam wtedy na Filipiny. Z przesiadką w Dubaju, więc przy okazji też sobie zwiedziłam Dubaj wtedy pierwszy raz i poleciałam na Filipiny, gdzie spędziłam miesiąc czasu. Filipiny są fantastyczne. Są rajskie, są egzotyczne i naprawdę mają, no nie chcę powiedzieć najpiękniejsze plaże na świecie, ale z tego, co ja do tej pory widziałam, to naprawdę najpiękniejsze plaże na świecie. Fantastyczne, klimatyczne, małe wysepki. Zresztą Filipiny to już nie pamiętam ile tysięcy wysp. Um, sprawdzę to. W każdym razie mm, fascynujący kraj. Taki jak ktoś chce jechać do Azji i boi się na pierwszy raz, to Filipiny są mega bezpieczne. Tam są mega przyjaźni ludzie, mega przyjaźni ludzie, mega otwarci. Tam też jest taka większa otwartość kulturowa. O ile wiele krajów jest um, dość takich ortodoksyjnych, azjatyckich dość takich ortodoksyjnych, czy właśnie restrykcyjnych pod kątem ubioru, na przykład kobiety, patrz Indie, no tam jednak trzeba się trochę zasłonić. O tyle Filipiny to jest kraj w większości chrześcijański, więc tam też właśnie przez to, że duże, dużo wpływu było ze Stanów Zjednoczonych, no to tam jest taka dość duża swoboda i Filipinki ubierają się dość swobodnie, więc tam można się tak naprawdę czuć jak na wakacjach turystycznie. Bardzo polecam ten kierunek. Absolutnie fascynujący kraj. Dzisiaj jest podcast o spełnionych marzeniach podróżniczych, ale mam takie niespełnione marzenie podróżnicze z Filipin. Nie dotarłam na wyspę, gdzie znajdują się takie zwierzątka. One się chyba nazywają wyrak i mają takie ogromne, ogromne oczy. I nie widziałam wzgórz czekoladowych. Więc to są takie moje dwie rzeczy na Filipinach, na takiej liście marzycielskiej, liście marzeń. I mam nadzieję, że to się uda zrealizować. Póki co podcast o spełnionych marzeniach podróżniczych, więc z tych Filipin poleciałam do Kuala Lumpur, gdzie spędziłam tydzień. W ogóle miałam bilet tylko w jedną stronę, czyli miałam bilet lotniczy Katowice, Dubaj, Dubaj, Manila na Filipinach i nie wiedziałam, co dalej. Wiedziałam, że na Filipinach na wizie turystycznej mogę być miesiąc i stwierdziłam, że jakoś to będzie.
Natomiast kupiłam sobie bilet powrotny z Filipin do Kuala Lumpur. Kuala Lumpur jest takim dużym portem przesiadkowym, a jak wjeżdżało się na Filipiny, to trzeba było mieć potwierdzenie biletu powrotnego przynajmniej po miesiącu. W sensie, że maksymalnie można było być miesiąc na Filipinach na tej wizie turystycznej. Także zrobiłam, kupiłam bilet do Kuala Lumpur. Tam spędziłam tydzień czasu i poleciałam na Sri Lankę na trzy tygodnie. Na trzy tygodnie, bo musiałam wracać na szkolenie rezydentów Rainbow. Zaczynałam właśnie wtedy pracę jako rezydentka Rainbow. Dosłownie wróciłam dzień przed tym szkoleniem, więc byłam trochę nieprzytomna po tych wszystkich podróżach, przesiadkach, jetlagach, zmianach czasu. No nie był to najlepszy pomysł, przyznaję, ale wszystko się udało i naprawdę y, zarówno Filipiny, Kuala Lumpur, Sri Lanka polecam. Sama mam nadzieję, że jeszcze tam wrócę. Tak, spełniło się moje kolejne podróżnicze marzenie, żeby pojechać sobie backpackersko, żeby podróżować samotnie, żeby doświadczać, eksplorować i to naprawdę była taka podróż, tak jak dzisiaj mówię, w duchu slow, w duchu mindfulness, taka uważna, taka fajna i taka spontaniczna, a była przy tym bardzo budżetowa, bardzo budżetowa, naprawdę ona była mega budżetowa. Tyle, ile doświadczeń zdobyłam, tyle, ile podróży też duchowych się wtedy odbyło. Tak jak Wam ostatnio mówiłam, byłam u szamana nawet na Filipinach. To było coś fascynującego. Sri Lanka, ile tam jest przepięknych świątyń. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. Zresztą na Sri Lance też mam niespełnione marzenie. Szczyt Adama. I tam się ogląda wschód słońca, czyli trzeba wyruszyć mega wcześnie i tam właśnie to jest miejsce kultu, więc tam mm, idą wszyscy Hindusi na pielgrzymkę taką na wschód słońca i ja też tak chciałabym pójść nie na pielgrzymkę, ale na ten wschód słońca, na mm, szczyt Adama. I teraz chciałam Ci powiedzieć o takim marzeniu, które nawet nie wiedziałam, że było nazwane, że było. W ogóle ono było tak nieokreślone i zmaterializowało się w takiej postaci. Pracowałam na Cyprze, byłam tą rezydentką Rainbow. Po tym Cyprze bardzo chciałam pojechać na kierunek egzotyczny zimowy. I pamiętam, że zaaplikowałam jakieś tam kraje, podałam, do których ewentualnie bym chciała pojechać na tą zimę. I ta odpowiedź nie przychodziła bardzo długo. Już moi znajomi dostali jakieś tam kierunki, już ktoś tam leciał do Kenii, ktoś tam do Egiptu. Pamiętam, jaka zła była moja koleżanka, że jedzie do Egiptu, a tu takie egzotyczne kierunki zostały rozdane. Już myślałam, że nie dostanę tego żadnego zimowego, egzotycznego kierunku, aż tu nagle, już się w zasadzie z tym pogodziłam, że nie dostałam zimowego kierunku. Byłam w sumie nowa wtedy w Rainbow. Aż tu nagle, słuchajcie, jestem, nie zapomnę tego, jestem na statku, który nazywał się Discovery u Dimitrisa, czyli kapitana tego statku. Jestem na statku, robię wycieczkę dla moich turystów i nagle dzwoni mi telefon. Ja byłam na dole, pamiętam, pod pokładem. Coś robiłam tam na dole, już nie pamiętam co. I na tym dole dzwoni mi telefon, dzwoni Arleta z biura. No cześć, no cześć. Słuchaj Asia, czy ty myślałaś o kierunku zimowym? Ja mówię, no tak, no wysłałam ankietę. No właśnie, a gdzie ty byś chciała pojechać? Ja mówię, no tu i tu. A ona mówi do mnie tak, a co byś powiedziała na taką rajską wysepkę Mauritius? A ja w tym momencie miałam po prostu z jednej strony ciśnienie chyba poziom milion, z drugiej strony dostałam jakiś drgawek, z trzeciej strony wytrzesz oczu, z czwartej strony po prostu aż mnie zatkało i po prostu dostałam takiej euforii. Czyli zgadzasz się? Tak, zgadzam się. No dobra, tylko sytuacja jest taka, że ty jesteś tam na tym Cyprze do końca października, ten Mauritius tam rusza chyba drugiego listopada, więc będziesz musiała bardzo szybko, jak wrócisz do Polski, się przeorganizować i lecieć. Okej? Okej. No i tak słuchajcie, zupełnie nie śniwszy o tym, że w ogóle dostanę szansę pracy na Mauritiusie, nawet nie sądzę, że go zaznaczyłam w ankiecie, że chcę tam polecieć, poleciałam pracować na Mauritius. I spędziłam na Mauritiusie jako rezydentka, pracując pół roku i to był ogromny fart, bo to była taka dość mm, mała destynacja, jak to, jak to się mówiło w tym świecie rezydenckim. Miałam bardzo dużo wolnego czasu. Przyleciała nawet moja siostra na Mauritius na święta Bożego Narodzenia i spędziłyśmy razem Wigilię pod palmami, jedząc tropical tuna, czyli tropikalnego tuńczyka w beach barze z widokiem na ocean. I palmy były przystrojone w światełka, jak choinki. I moja mama też przyleciała na Mauritius. I poznałam tam dwie fantastyczne kobiety, z którymi mieszkałam, bo miałyśmy taki, taki dom w zasadzie dla siebie. Olę i Marketę, Czeszkę, która zresztą, słuchajcie, to jest niesamowite, została na tym Mauritiusie, bo się zakochała i niedawno urodziła synka i żyje sobie wspaniale na tym Mauritiusie. No mam nadzieję, że kiedyś uda mi się ją odwiedzić, w ogóle wrócić na Mauritius, bo to jest wyspa nieoczywista, fantastyczna i pamiętam, mm, zawsze mówiłam moim turystom, jak tam pracowałam, że Mauritius to jest taka wyspa, gdzie tego raju trzeba poszukać. Trzeba ruszyć się z hotelowego leżaka i wyruszyć na poszukiwania raju, bo ten raj na Mauritiusie jest. I Mark Twain miał powiedzieć, że Bóg najpierw stworzył Mauritius, a potem na jego podobieństwo raj. I coś w tym jest. To jest magiczna wyspa, to jest wyspa wielu kultur, geograficznie w ogóle położona jest w Afryce, ale chyba jest to najbardziej nieafrykańska wyspa W Afryce. <laughs> Bardzo polecam. Przepiękne miejsce z bardzo fajną energią, z bardzo fajnymi ludźmi. Tam się mieszają kultury, tam jest bardzo bezpiecznie, tam się mieszają religie. Hmm, naprawdę się rozmarzyłam. A z Mauritiusem związane jest moje kolejne marzenie podróżnicze w zasadzie. Tak, podróżnicze. Nurkowanie. Jak się dowiedziałam, że lecę na Mauritius, to na Cyprze zrobiłam kurs nurkowy pierwszego stopnia, bo bardzo zamarzyło mi się nurkowanie na Mauritiusie. I zrobiłam kurs nurkowy na Cyprze PADI pierwszego stopnia z moimi znajomymi Stefanem i Agatą właśnie, którzy mają bazę nurkową na Cyprze. Też mam nadzieję, że kiedyś się spotkamy ponownie i że będziemy mogli ponurkować razem. I poleciałam na ten Mauritius właśnie z tą licencją nurkową, bo wiedziałam, że będę chciała nurkować. Zrobiłam na Mauritiusie dokładnie dwadzieścia jeden nurkowań, różnych, najróżniejszych. Jedno było wyjątkowe. Jedno było wyjątkowe i to było jedno z ostatnich moich nurkowań na Mauritiusie. To było nurkowanie, kiedy podpłynęły do nas delfiny. I to nie było nurkowanie z delfinami, i to nie była wycieczka zorganizowana, żeby zobaczyć delfiny. To było zwykłe, wydawałoby się nurkowanie. Było nas chyba cztery osoby. Jak wynurzaliśmy się, to podpłynęły do nas delfiny. Było ich kilka. Były tak blisko, były dosłownie na metr. Tańczyły pod wodą, bawiły się, uśmiechały. To był obłęd. To był obłęd. To było coś fantastycznego. To było coś fantastycznego i o tym chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, bo takie rzeczy w życiu się zdarzają i to są piękne rzeczy i takie piękne wspomnienia, takie zrealizowane, spełnione marzenia warto realizować i przypominać sobie każdego dnia o tym, że marzenia się spełniają i że cudów i magii można doświadczyć każdego dnia. Więc tak, kolejne marzenie o nurkowaniu na Mauritiusie się spełniło. I czy to znaczy, że już nie chcę nurkować? Że już nie chcę wrócić na Mauritius? Absolutnie nie. Bo marzę o tym, żeby zanurkować na nowo w egzotycznym miejscu, żeby zanurkować na Malediwach, żeby zanurkować na Bali, na Fidżi, tam jest podobno przepięknie pod wodą, w Australii wielka rafa kolorowa. Marzę o tym, marzę o tym, żeby wrócić na Mauritius. Ale cieszę się też z tych marzeń, które już dzisiaj, już na dzisiaj zostały zrealizowane i właśnie nurkowanie i wizyta na Mauritiusie jak najbardziej jest już tym spełnionym marzeniem, z którym dzisiaj chciałam się z Tobą podzielić.
Moim ogromnym podróżniczym marzeniem była też wizyta w Stanach. I to marzenie zrealizowało się, kiedy spontanicznie na studiach zdecydowałam się lecieć na work and travel. To naprawdę było spontanicznie, bo ja tak w miarę w ostatniej chwili się zdecydowałam. I ja o Stanach nagrywałam osobny podcast, to był drugi odcinek podcastu, co warto zobaczyć w U S A, i tam właśnie dzielę się tym, jak w Stanach wylądowałam i jak to się stało, że później tak często tam wracałam, bo w samym tym roku byłam w Stanach sześć razy. Dwa razy na Florydzie, dwa razy na zachodnim wybrzeżu, dwa razy na wschodnim wybrzeżu. Ale ja o tych Stanach zawsze marzyłam. Zawsze marzyłam o tych Stanach. Jakoś tak zawsze to było w moim sercu, że chcę polecieć do Stanów. I wiem, że wiele osób tak ma. I nawet teraz na wyjeździe moja fantastyczna kobieta, która ze mną wyjeżdża, Magda, powiedziała mi, że leci do Stanów, do Nowego Jorku na tydzień, na majówkę i to było jej marzenie. Tak długo szukała wymarzonej oferty wyjazdu, że ją znalazła. I tak Magda, i tak wszyscy, warto realizować nasze marzenia, bo nasze marzenia nie mają daty ważności. I przychodzi taki dzień, że jest okazja realizować te nasze marzenia. Ja o Stanach nagrywałam osobny odcinek i pewnie też do Stanów jeszcze będę wracała, jeśli chodzi o moje opowieści w tych podcastach. Był też odcinek, który nagrywałam jako gość w muzycznych podróżach przez świat i tam cały odcinek rozmawialiśmy o Florydzie z Jurkiem. Podlinkuję ten odcinek, jeśli masz ochotę. O Stanach też podlinkuję, można sobie zerknąć, zapraszam. Ale chcę Wam powiedzieć o jednej rzeczy, która wydarzyła się w lutym na Florydzie, kiedy wylądowałam z grupą właśnie w Stanach. Pierwszy raz po pandemii, pierwszy raz od kilku lat na powrót byłam w Stanach i to było, to wydarzenie miało miejsce w Disneyu. Na fajerwerkach, które mają miejsce wieczorem nad Zamkiem Kopciuszka, zamknęłam oczy i uświadomiłam sobie, że nigdy nie pomyślałabym, że wrócę do Stanów w takich okolicznościach. W ogóle wydawało mi się, kiedy byłam w Disneyu pierwszy raz wiele lat temu, to był chyba dwa tysiące czternasty rok, wydawało mi się, że już nigdy tu nie wrócę. Spędziłam wtedy kilka dni właśnie w Disneyu, żeby zobaczyć wszystko, no bo wydawało mi się, że już do tego Disneya nie wrócę, no bo po co? Może jak będę miała dzieci, to ja zabiorę, ale no po co? Jest tyle pięknych miejsc na świecie. I nagle doszło to do mnie na tych fajerwerkach w lutym tego roku. Zamknęłam oczy i uświadomiłam sobie, w jakim ja jestem miejscu. Ja nie tyle tu wróciłam, a wydawało mi się, że nie wrócę, ale ja tu wróciłam z grupą, z grupą turystów i pokazuję im Stany, pokazuję im Florydę, oprowadzam ich po Disneylandzie i życzę im dobrej zabawy w Disneylandzie i to jest niesamowite. To pokazuje, <laughs> że tak naprawdę nie do końca, nawet jak mamy jakieś plany wobec siebie, to jesteśmy świadomi tego i nie do końca wiemy, gdzie nasze życie zaprowadzi. I to jest piękne, i to jest ciekawe, i to jest ekscytujące, bo wszystkiego zaplanować się nie da i czasami <laughs> życie ma dla nas, czy los, czy Bóg, czy wszechświat, jakkolwiek to nazwiecie, kosmos, mają dla nas <laughs> ciekawsze pomysły niż my mamy na siebie. Dlatego warto jest marzyć. Kończąc ten odcinek, bo myślę, że do podróżniczych spełnionych marzeń będziemy sobie jeszcze wracać, ale kończąc ten odcinek, chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że na tym evencie, na którym byłam, trzeba było zapisać na karteczce, co takiego zmieniło się w postrzeganiu naszych marzeń, że przed tym eventem marzyliśmy o czymś, a jednak teraz zdecydowaliśmy się poprosić o coś więcej, zamarzyć, zamanifestować coś większego. To jest moja praca domowa dla Was ode mnie, żebyście zastanowili się, jakie macie podróżnicze marzenie i jednak po tym dzisiejszym podcaście zdecydujecie się zamarzyć coś większego. Marzyłam o podróży na Bali, ale jednak zamierzam marzyć teraz i będę marzyła teraz o podróży po całej Indonezji. Nie będę się tylko ograniczała do Bali. Marzyłam o tym, żeby zobaczyć Nowy Jork, ale tak naprawdę ja chcę zwiedzić całe Stany i zwiedzać je kamperem i podróżować i być w tych parkach narodowych i spać w tych parkach narodowych i bawić się w Las Vegas, nie tylko Nowy Jork. O czym marzyłaś? O czym marzyłeś? A co jednak zamierzasz zamarzyć więcej? To jest dzisiaj praca domowa z tego podcastu. Mam nadzieję, że taka praca domowa Ci się podoba. A ja dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Mam nadzieję, że mogłam Cię zainspirować i że już tworzysz swoją podróżniczą listę marzeń. To był kolejny odcinek podcastu Wyjdź do Świata, odcinek o spełnionych marzeniach podróżniczych. Mam nadzieję, że Cię zainspirowałam. Mam nadzieję, że spotkamy się ponownie, a tymczasem życzę Ci wspaniałego dnia, życzę Ci wszystkiego dobrego i pamiętaj, wyjdź do świata i spotkaj siebie. Do usłyszenia. Cześć.